Witaj serdecznie, Roman Dawidowski z tej strony Joga Domowa. Dzisiaj coś, co powinno wydarzyć się już dawno, ponieważ dla wiele, dla wielu osób jest to interesujące zjawisko, interesujący temat. Wiek człowieka określamy wiekiem, jakością, sprawnością jego kręgosłupa. I oprócz tych wszystkich rzeczy, które robimy, rozluźniamy, rozciągamy, wzmacniamy, relaksujemy. Bardzo istotnym elementem przy utrzymaniu Twojego kręgosłupa w dobrej sprawności są wygięcia do tyłu. To nie jest naturalna pozycja kręgosłupa. Zwykle idziemy w tą stronę, w ten sposób, w ten sposób, jakkolwiek. Rzadko idziemy do tyłu. Ale i chociaż jest to tak anatomicznie mało przygotowany kręgosłup do tego jest, aby wyginać go do tyłu, więc zdrowe, zdrowe, uważne, rozsądne wygięcia do tyłu wzmacniają, rozciągają Twój kręgosłup. Jest wiele. Wczoraj, tak gdy myślałem o tych wygięciach do tyłu, pod spodem wkleję Ci efekty wykonywania kilku tych, kilku asan, pozycji, które dzisiaj zrobimy. Zobaczysz, jakie są efekty na całe ciało. Więc zaczynamy oczywiście od tego, aby połączyć się w jeden kawałek. Ty, ty jedna, ty jeden, ciało, energia, umysł, świadomość, dusza, wszystko sklejamy w jedną całość. Stań więc spokojnie na macie, w lekkim rozkroku. Otwórz klatkę piersiową, wdech i wydech. Wyciągnij czubek głowy do sufitu, zamknij oczy. Wdech i wydech. Jeśli Twój umysł wędruje gdzieś po całym świecie, myślisz o tym, co się ma wydarzyć dzisiaj lub o tym, co się działo wczoraj, czy kiedyś tam, przestań wędrować po świecie, bądź teraz tu i teraz. Poczuj. Zacznij od tego, żeby poczuć swoje stopy na macie. Poczuj docisk swojego ciała, jak ciężar ciała równo rozpływa się na Twoich stopach. Dociśnij pięty, dociśnij palce stóp, dociśnij całe stopy, lekko ściągnij kość ogonową w kierunku ziemi, podciągnij rzepki, rzepki kolan, wyciągnij czubek głowy do góry, poczuj, jak kręgosłup kawałek po kawałku rozciąga się do góry. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Może czujesz rytm swojego serca. Poczuj oddech i rozluźnij całe ciało. Łagodne skręty kręgosłupa z wydechem w jedną stronę do środka i wydech w drugą stronę. Wydech, wydech, łagodnie. Rozluźniamy kręgosłup. Wydech, wydech. Skręty kręgosłupa również są wspaniałym ćwiczeniem. Zrobimy je za tydzień. Są wspaniałym ćwiczeniem na sprawność Twojego kręgosłupa. Rączki na biodrach, szerszy rozkrok, krążymy bioderkami, głowa w jednym miejscu. Rozluźniamy kręgosłup w drugą stronę. Mniejszy rozkrok, stopy pod biodrami, dwie ręce w górę, wyciągnij się do sufitu. Spokojny wdech i wydech. Stopy mocno do ziemi, dociśnij pięty, wyciągnij ręce w kierunku sufitu. Opuść prawą rękę w dół, przeciągnij się w prawą stronę, pod ręką spójrz na sufit. Wdech do góry. Ponownie druga ręka w górę, teraz opuszczamy lewą, przeciągamy się w lewą stronę, pod ręką spójrz na sufit. Rozciągamy się. Klęk podparty, dłonie pod barkami, kolana pod biodrami, palce stóp wyciągnięte do tyłu, z wydechem głowa w dół, plecy w górę, z wdechem brzuch do dołu. I kilka takich ruchów. Poczuj cały swój kręgosłup od miednicy aż po szyję. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. I od razu przejdziemy teraz do pierwszej pozycji wygięcia do tyłu. Jest to tak zwana kobra. Dwa, dwa najprostsze wygięcia do tyłu. To nie jest tego rodzaju leżenie, ale opowiem Ci. Gdy kładziesz się na brzuchu i wygięcia do tyłu może nie są przez Ciebie lubiane, praktykowane, to pamiętaj, nie chodzi tutaj o to, aby używać siły rąk i odginać się do tyłu. Nie chodzi o to, aby ciągnąć głowę do tyłu, ale wyciągać się lekko do przodu, unosić głowę, wyciągać kręgosłup jak najbardziej do przodu i wyciągając go do przodu unosić klatkę piersiową do góry. Ręce służą jedynie do tego, aby podpierać, podpierać tułów.
Opierasz ręce na wysokości klatki piersiowej, przy ciele łokcie ściągasz do tyłu, do ciała i do tyłu. Lekko trzymaj stopy razem i lekko ściągnij pośladki, tak aby wzmocnić lędźwiową część kręgosłupa. I z wdechem unosisz klatkę piersiową do góry. Ręce, jak widzisz, nie wypychają cię do góry, tylko trzymają Twoją pozycję tak, aby pomóc Ci otworzyć klatkę piersiową. Ściągasz w ten sposób barki do tyłu, klatka piersiowa otwarta i unosisz głowę jak najbardziej do góry. Na początek wykonamy kilka powtórzeń, czyli wdech i wydech. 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 Gdy robisz wydech, rozluźnij całe ciało. Przed uniesieniem głowy z wdechem lekko ściągnij pośladki, wyciągasz głowę do przodu, unosisz się do góry. Wdech, pozostań w tej pozycji. Kilka spokojnych oddechów. Z każdym wdechem możesz unieść się wyżej i z wydechem rozluźnienie. I jeszcze jeden wdech i wydech. Wdech i wydech. Po kilku takich ćwiczeniach ułóż jedną rękę na drugiej, oprzyj policzek na poduszce z dłoni, rozluźnij całe ciało i ponownie opieramy ręce na wysokości klatki piersiowej, czoło na macie. Przygotuj swoje ciało, stopy razem, ściągnij lekko pośladki i z wdechem do góry. Kilka spokojnych oddechów i z wydechem do dołu. Rozluźniamy swoje ciało. Teraz kolejna pozycja, ręce do tyłu, dłonie wnętrzem do sufitu. Spokojny wdech. Unosisz głowę, ręce do góry, unosisz nogi do góry. Pozycja świerszcza. Spokojny oddech, stopy wysoko, ręce wysoko.
Pozostań w tej pozycji tyle, ile jest to dla Ciebie wygodne. Spokojny wdech i wydech. Na początek możesz być krócej i wykonaj kilka powtórzeń. I z wydechem rozluźnienie. Ponownie poduszka z dłoni. Teraz możesz odchylić głowę w drugą stronę. Kilka spokojnych oddechów. Kolejna pozycja. Możesz do niej użyć paska lub gumy, jeśli będzie taka potrzeba. Jeśli poczuje, jeśli sięgniesz swoimi rękami do swoich nóg i nie ma takiej potrzeby, to możesz użyć tylko swoich rąk. Uginasz nogi w kolanach, łapiesz się za swoje nogi. Oprzyj czoło na macie. Na początek odciągając stopy, otwórz klatkę piersiową. Teraz unieś kolana w górę, unieś głowę do góry. Spokojny oddech. Wdech i wydech. Jeśli nie sięgasz swoimi rękami do stóp, na początek możesz użyć paska gumy lub czegoś w tym rodzaju, tak aby w ten sposób unieść swoje ciało do góry. Po kilku oddechach ponownie schodzisz w dół i relaks. Powoli unosimy się do góry, na kolana i ponieważ wygięcia do tyłu to dosyć wymagające ćwiczenia do Twojego ciała, dlatego też wykonamy dwie pozycje, dwa razy tą samą pozycję, która wygina kręgosłup i relaksuje go w drugą stronę. Pozycja dziecka. I do tej pozycji, jeśli Twoja głowa nie dosięga do maty, możesz podłożyć sobie kostkę, wałek lub złożony koc, tak aby oprzeć czoło na macie. Siadasz sobie po japońsku, czyli stopy razem, kolana razem, pośladkami na piętach, wyciągasz się do przodu, brzuch opieramy na udach i powoli opuszczamy czoło na macie. Ręce z tyłu przy stopach, kilka spokojnych oddechów.
I unosząc się do góry, oprzyj ręce przy kolanach i powoli głowa zwieszona, a my powoli plecy unosimy do góry. I jeszcze dwie pozycje wygięć do tyłu. Również tutaj może się przydać Ci pasek lub guma. Układamy się na plecach, stopy przy pośladkach. I teraz łapiemy się za swoje golenie. Ustawiamy stopy przy pośladkach. Spokojny wdech i wydech. I z kolejnym wdechem unosimy klatkę piersiową do góry. Ściągamy pośladki w kierunku kolan, biodra wysoko do góry. Kilka spokojnych oddechów. Wdech i wydech. I jeśli w tej pozycji nie dosięgasz do swoich nóg, ponownie możesz użyć pomocy, czyli takiego paska, gumy, cokolwiek masz w swoim zasięgu. Odwijaj ręce od siebie, tak aby otwierać klatkę piersiową, biodra do góry, pośladki ściągaj w kierunku kolan, tak aby rozciągać lędźwiowy odcinek kręgosłupa i spokojnie oddychamy. I powoli z wydechem w dół. W leżeniu na plecach, po wygięciach do tyłu, przyciągaj lekko kolana do brzucha. Możesz złapać się za uda, a nie za golenie. Wtedy kolana wypoczywają w tej pozycji. Spokojny wdech i wydech. I ostatnia pozycja, najbardziej, można powiedzieć, skomplikowana w wykonaniu, czyli pozycja ryby. Uginamy nogi w kolanach, unosimy biodra do góry i splatamy ręce pod sobą. Zbliż do siebie łokcie jak najbliżej. Następnie trzymamy się jedynie za kciuki i układamy pośladki na swoich rękach. Idealnie jest, jeśli całe Twoje ręce znajdują się pod Twoim ciałem, przynajmniej łokcie i dłonie.
Teraz opieramy pośladki na rękach, prostujemy nogi. Z wdechem unosimy klatkę piersiową do góry, wypinamy klatkę piersiową do góry, nogi razem, odchylamy głowę do tyłu i luźno opuszczamy głowę do, tak, aby lekko czubek głowy dotykał do podłogi i klatka piersiowa otwarta. Głębokie oddechy. Pozostajemy w tej pozycji tak długo, dopóki nie poczujesz, że drętwieją Ci palce rąk od nacisku Twojego ciała na ręce. I gdy poczujesz takie lekkie drętwienie, powoli układasz ciało na plecach, wyciągasz ręce. Jedna po drugiej ugnij nogi w kolanach, przyciągnij kolana do brzucha. Spokojny wdech i wydech. Jedna po drugiej wyprostuj nogi i pozostań w pozycji relaksacyjnej na plecach. Stopy na szerokość maty, ręce luźno od ciała, wewnętrzną stroną do sufitu. Zamknij oczy. Spokojny wdech i wydech. Z każdym wydechem poczuj, że Twoje ciało jest coraz cięższe, mocniej opada na matę. Relaksujemy całe ciało powoli, świadomością. Poczuj relaks swoich nóg, stóp, kolan, ud, pośladków, pleców, rąk, brzucha, narządów wewnętrznych. Przeskanuj całe swoje ciało, rozluźnij je, relaks głowy. I po kilku oddechach poruszaj palcami dłoni i stóp. Połącz ze sobą nogi, prawa ręka za głowę, ugnij prawą nogę w kolanie, przetaczajmy się na prawy bok. Przechodzimy do siadu.
Dziękuję Ci bardzo. Wygięcia do tyłu to jest narzędzie do odmładzania naszego ciała. Przynajmniej raz w tygodniu warto je wykonywać lub wplatać te ćwiczenia w cały zestaw swoich, swojej praktyki. Wszystkiego dobrego, zdrowia życzę. Do zobaczenia następnym razem.